Dobry wieczór, moi kochani. Jest prawie 21. Właśnie wracam do domu po pracy. Totalnie taka padnięta jestem, no ale co? Na zimowo się ubrałam, na zimowo. Przez to, że miałam zatoki zawalone ostatnio, to na zimowo, wiadomo, ocieplamy swoją głowę. Babcia Paulina radzi. Żeby być zdrowym, nie mieć tych worów, co ja, to plastry ogórka na oczy. Ciepłą czapkę, natrzeć się amolem, zatoki, tu się natrzeć amolem, pod nosem, żeby dobrze wdychać, gardło całe amolem, cały czas amol, amol i amol. To nie jest reklama amolu, to po prostu działa. Można oczywiście łyka wziąć nawet. A tak to ciepłe ubranie, ciepłe gacie z golfem i przede wszystkim czapka, rękawiczki, szalik i można przez jesień iść.